Noc płonęła za nią. Płomienie pożerały stary dom na rancho, gdy Clara Monroe potykała się przez pustynię. Jej ubrania podarte przez ogień i wiatr. Każdy krok zostawiał ślad krwi na piasku. Wciąż słyszała jego głos za sobą. Mężczyznę, którego kiedyś nazywała mężem. Jego krzyki wznosiły się przez trzask płomieni, obiecując, że zapłaci za ucieczkę. Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc lub dobry ranek. Gdziekolwiek jesteś i słuchasz mnie teraz, serdecznie witam. Nazywam się Jeremiah Clay. Mam pięćdziesiąt pięć lat i byłem lekarzem tutaj na Dzikim Zachodzie, zanim stałem się tylko kolejnym duchem wędrującym po tych ziemiach. Zanim ruszymy dalej, zostaw w komentarzach, skąd oglądasz. Lubię wyobrażać sobie każdego z was po drugiej stronie, przeżywającego tę historię razem ze mną. A jeśli chcesz nadal słuchać takich historii, zapisz się. To szybkie i bardzo pomaga kanałowi. Kiedy wzeszło słońce, usta Klary były suche, a ręce drżały. Pustynia była nieskończona, niebo było okrutne, a powietrze ostre jak noże. Klara ciągnęła się do przodu, aż jej kolana ugięły się obok postarzałej stodoły. Opadła na drewnianą ścianę, drzazgi wbijały się w jej plecy. Jej oddech przychodził krótkimi, urywanymi westchnieniami. Wstyd i wyczerpanie walczyły w niej. Naciągnęła stary worek jutowy na głowę, by ukryć twarz, by ukryć, czym stało się jej życie. Tak właśnie znalazł ją Jeremiah Clay. Postać osunięta w kurzu. Obca, półżywa. Widział już śmierć wcześniej, wiele razy, a to wyglądało bardzo blisko. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat Jeremiah pochował więcej ludzi, niż potrafił policzyć. Kiedyś lekarz, teraz tylko duch jednego z nich. Obiecał sobie, że nigdy więcej nie weźmie swoich narzędzi do ręki, ale jej twarz, blada i wyzywająca, przypominała mu Elizę, żonę, której nie zdołał uratować. Ten stary ból pociągnął go do przodu, ale kiedy zobaczył, jak poruszają się jej ręce, ta obietnica pękła bez zastanowienia. Zaniósł ją do stodoły, położył na stosie słomy i wlał wodę na jej popękane wargi. Kiedy otworzyła oczy, były dzikie i pełne strachu. Mówił cicho, niemal bojąc się, że jego głos ją jeszcze bardziej przestraszy. Jesteś teraz bezpieczna. Słowa smakowały dziwnie, jak kłamstwo opowiedziane wiele lat po tym, jak miało znaczenie. Przez dwa dni ledwo się ruszała.
Jeremiah pracował w ciszy, lecząc jej rany pewnymi, wprawionymi rękami. Każdy znak na jej skórze był historią, której odmówiła opowiedzenia. Za każdym razem, gdy na nią patrzył, widział fragmenty innej osoby, kobiety, którą kiedyś kochał, tej, której nie zdołał uratować. Klara pomagała przy pracach, gdy była wystarczająco silna, by stać. Jej ruchy były ostrożne, jej oczy zawsze śledziły horyzont. Każdy dźwięk wiatru czy kopyt sprawiał, że drżała. Jeremiah nie zadawał pytań. Wiedział, że niektórzy ludzie noszą ból jak cień. Jeśli patrzysz na niego zbyt długo, pochłania cię całkowicie. Potem pewnego wieczoru cisza została przerwana. Samotny jeździec pojawił się w oddali, przecinając przez mgłę ciepła. Instynkty Jeremiaha obudziły się przed rozsądkiem. Jego ręka sięgnęła po rewolwer na biodrze. Jeździec zatrzymał się przy płocie. Jego koń czarny jak węgiel, płaszcz gruby od kurzu. Nazywam się Elias Crow, powiedział. Doktor Miller mnie przysłał. Powiedział, że możesz potrzebować pomocy. Nazwisko Miller uderzyło Jeremiaha jak iskra w suchą trawę. Minęły lata, odkąd ktoś odważył się nazywać go doktorem. Elias spojrzał z Jeremiaha na Klarę, czytając napięcie w powietrzu. Ludzie Fostera jadą tędy, powiedział wprost. Nie macie wiele czasu. Klara zamarła, jej puls przyspieszył. Jeremiah przestudiował oczy łowcy nagród. Twarde oczy, ale nie okrutne. Nie ufał mu, ale jeszcze mniej ufał strachowi na twarzy Klary. Bez kolejnego słowa Jeremiah osiodłał swojego konia. Jakikolwiek spokój, który tu znalazł, dobiegł końca. Duchy, które pochował, znalazły go ponownie. Gdy jechali pod umierającym słońcem, Klara spojrzała wstecz raz. Wiatr wyłał przez pustą stodołę, gdzie upadła. Jej stare życie spłonęło na popiół, ale droga przed nią mogła być gorsza. Czy człowiek, który ją uratował, stanie się jej zbawieniem? Czy tylko innym rodzajem niebezpieczeństwa? Pustynia latem nie była przyjacielem dla nikogo. Gorąco falowało na skałach, wykręcając horyzont jak miraż. Jeremiah Clay jechał z kapeluszem naciągniętym nisko. Podkreślił linię przez kurz na jego twarzy. Za nim Klara jechała na małej brązowej klaczy. Elias Crow prowadził drogę, cichy jak cień. Jechali od świtu. Słońce było bezlitosne, powietrze wystarczająco suche, by ukraść oddech człowiekowi. Jeremiah oglądał się na Klarę co kilka minut. Była nowa w siodle, ale wystarczająco uparta, by ukryć swój ból.
Jej ręce były pokryte pęcherzami, wargi popękane, a jednak odmawiała narzekania. Ta cicha siła niepokoiła go bardziej niż kiedykolwiek mogłyby łzy. Kiedy zatrzymali się przy suchym korycie strumienia, Klara zsunęła się z konia i usiadła w cieniu skały, jej nogi drżały. Elias nalał jej mały kubek wody. Pij powoli, powiedział. Pustynia zabiera ci więcej niż myślisz. Skinęła głową, jej głos ledwo szeptem. Wszystko w porządku. Jeremiah uśmiechnął się lekko rozbawiony. Kłamiesz tak źle jak ja. To wywołało z niej najcichszy śmiech. Dźwięk zaskoczył go. Minęły lata, odkąd śmiech znalazł miejsce w jego życiu. Odpoczywali tylko krótko. Elias pokazał im, jak wysysać wilgoć z kaktusów beczkowatych. Podczas gdy Klara wskazywała znaki odległego źródła, sztuczka z jej dziecięcych wędrówek, Elias zawsze obserwował niebo, skanując w poszukiwaniu ruchu na grzbietach. Przyjdą, powiedział. Ludzie tacy jak Foster nigdy nie rezygnują. Jeremiah nie wątpił w to ani przez sekundę. Widział rodzaj dumy, która prowadziła ludzi do ruiny. Foster polowałby na nią nie z miłości, ale dla kontroli. To był rodzaj szaleństwa, który Jeremiah znał aż za dobrze. Pod koniec popołudnia ziemia zaczęła się zmieniać. Płaska pustynia przemieniła się w niskie wzgórza usiane skręconymi drzewami jałowca. Powietrze lekko pachniało deszczem, ale żadne chmury nie pokazywały miłosierdzia powyżej. Koń Klary potknął się, a Jeremiah przesunął się obok niej, trzymając lejce. Radzisz sobie dobrze, powiedział spokojnie. Lepiej niż większość by sobie poradziła. Klara zdołała zmęczonym uśmiechem. Miałam dobrego nauczyciela. Elias spojrzał przez ramię. Rzadki uśmiech pojawiał się na jego twarzy. Nie zachęcaj go. Zacznie znowu wygłaszać wykłady. Nawet Jeremiah się z tego zaśmiał. Przez krótką chwilę świat nie wydawał się tak okrutny. O zachodzie słońca dotarli do podnóża, gdzie Elias powiedział, że ukryte były jaskinie Apaczów. Światło stało się złote, malując skały na czerwono i pomarańczowo. Było piękne w sposób, który bolał, gdy się patrzyło. Ale gdy wspinali się wyżej, wiatr się zmienił. Koń Jeremiaha zatrzymał się, uszy poruszały się. Elias podniósł rękę, sygnalizując ciszę. Pustynia stała się zbyt cicha, bez ptaków, bez wiatru, tylko cisza. Spojrzał z powrotem na Jeremiaha, jego oczy ostre. Ktoś nas śledzi. Ręka Klary poszła do ust. Jeremiah sięgnął po rewolwer. Stare odruchy pojawiły się jak duchy z innego życia. Spokój pustyni dobiegł końca, a to, co czekało na tych wzgórzach, zmieniłoby wszystko, co myśleli, że wiedzą o zaufaniu, przetrwaniu i cenie ratowania życia.
Wiatr szybko wzmógł się tej nocy. Nadchodziła burza. Mogłeś poczuć jej smak w powietrzu, ostry jak żelazo. Jeremiah Clay zacisnął paski siodła, podczas gdy Elias Crow sprawdzał grzbiet ze swoim karabinem. Clara stała blisko koni, jej włosy chłostane wiatrem, oczy szeroko otwarte z niepokoju. Byli teraz blisko jaskiń, ale coś w ciszy niepokoiło Jeremiaha. Ten rodzaj ciszy, która przychodzi przed tym, jak wszystko piekło się rozwiązuje. Elias dał znak, by się ruszali. Jechali szybko wąskimi ścieżkami. Niebo zmieniało się ze złotego na fioletowe siniaki. Gdy pierwsza kropla deszczu uderzyła w rękę Jeremiaha, była ciepła jak krew. Burza ich goniła, a za nią może gorsze rzeczy niż deszcz. Gdy dotarli do wejścia do jaskini, piorun rozdarł niebo. Elias prowadził drogę do środka. Jego latarnia migotała na ścianach skalnych. Powietrze było tam chłodniejsze, ciężkie od zapachu mokrej skały. Małe źródło kapało z tyłu, echo delikatnie, niemal spokojnie, jeśli ignorowałeś grzmot na zewnątrz. Klara osunęła się na ziemię, zbyt zmęczona, by mówić. Jeremiah podał jej wodę, obserwując, jak drżą jej ręce podczas picia. Po raz pierwszy zdał sobie sprawę, jak młoda naprawdę była, ledwo dwadzieścia pięć lat, a już niosła całe życie blizn. Elias rozpalił małe ognisko. Płomień tańczył nisko. Możesz odpocząć, powiedział. Będę na straży. Ale Jeremiah nie spał. Siedział blisko wejścia do jaskini, rewolwer spoczywał na jego kolanach, słuchając, jak burza warczy. Potem przez ryk wiatru dobiegł inny dźwięk. Kopyta. Słabe na początku, potem bliżej. Głowa Eliasa podniosła się gwałtownie. Znaleźli nas. W ciągu sekund spokojna jaskinia stała się polem bitwy. Strzały karabinowe trzaskały jak grzmot, odbijając się echem od kamienia. Jeremiah odpalił z powrotem. Każdy strzał był wspomnieniem wojny, którą próbował zapomnieć. Zapach prochu zmieszał się z deszczem, potem i strachem. Klara wczołgała się głębiej do jaskini, ściskając mały krzyż na szyi. Szeptała modlitwę, której nikt nie mógł usłyszeć. Krzyk rozdarł burzę. Jeden z jeźdźców upadł. Potem kolejny. Elias krzyknął coś, ale wiatr to wszystko pochłonął. Dwóch jeźdźców leżało nieruchomo w błocie, zmyci przez gwałtowną powódź, która ryczała przez kanion. Trzeci uciekł w noc, a deszcz nadal padał. Jakby samo niebo płakało. Przeżyli, ale gdy Jeremiah spojrzał na ramię Eliasa, z krwią przesiąkającą przez rękaw, wiedział, że burza jeszcze z nimi nie skończyła. Światło ognia migotało na ich twarzach. Trzy dusze związane przypadkiem przez ból, przez rodzaj losu, który nie prosi o pozwolenie. A tam na zewnątrz, za deszczem ktoś wciąż nadchodził. Więc może zanim pojedziemy do tego, co się stanie dalej, odetchnij ze mną. Weź ciepłą filiżankę herbaty, oprzyj się i pozwól, by burza trochę się uspokoiła. Jeśli lubisz wędrować tymi zakurzonymi szlakami z nami, rozważ subskrypcję, aby nie przegapić następnego rozdziału. Teraz powiedz mi, która jest godzina tam, gdzie jesteś i skąd słuchasz. Kiedy deszcz ustał, pustynia zamieniła się w błoto. Ich konie były wyczerpane, ubrania przemoczone, ale światła Silver Creek migotały przed nimi jak obietnica, w którą prawie nie wierzyli. Miasto było małe, zagnieżdżone w dolinie otoczonej sosnowymi wzgórzami. Drewniane sklepy, wieża kościelna, zakurzony salon i pensjonat z jedną złamaną latarnią kołyszącą się na wietrze. Nie wyglądało na wiele, ale dla nich było bezpieczeństwem na jeszcze jedną noc. Pani Parker, właścicielka pensjonatu, była typem kobiety, która potrafiła odczytać sekrety człowieka tylko po sposobie, w jaki trzymał kapelusz. Zmierzyła wzrokiem Jeremiaha, Eliasa i Klarę od stóp do głów, zanim powiedziała: dwa pokoje bez pytań, jeśli zapłacicie z góry. To brzmiało wystarczająco dobrze. Jeremiah wręczył jej kilka monet i w ciągu minut mieli schronienie, jedzenie i, po raz pierwszy od dni, ciszę. Klara umyła kurz z włosów. Jeremiah przyłapał się na tym, że zbyt długo patrzy na jej odbicie w popękanym lustrze. Wyglądała młodziej jakoś, bardziej wolna, jakby burza zabrała coś ciężkiego z dala od niej. Elias przyszedł później, jego ramię wciąż zabandażowane. Dyliżans do Kalifornii odjeżdża za trzy dni, powiedział. Jeśli zdołamy pozostać niewidzialni tak długo, jest wolna na zawsze. Trzy dni? Jeremia powtórzył spokojnie. To niewiele czasu. Elias uśmiechnął się, ale nie dosięgło to jego oczu. Wystarczająco, jeśli zagramy mądrze. Następnego ranka siedzieli razem przy kawie, która smakowała bardziej jak ziemia niż ziarna. A Elias przedstawił swój plan. Ludzie Fostera są tam pytający, powiedział. Więc dajemy im złe odpowiedzi. Zostajemy tutaj w mieście, na widoku wszystkich. Jeremiah zmarszczył brwi. Jak u diabła pozostajesz ukryty na widoku? Elias się uśmiechnął. Nie ukrywasz się, zmieniasz. Do południa pani Parker pomagała Klarze ubrać się w czarną suknię wdowy pożyczoną z kufra na górze.
Jeremiah nosił odpowiednią kamizelkę, Elias czystą marynarkę. I kiedy szli główną ulicą, nikt nie widział trzech uciekinierów. Widzieli owdowiałą wdowę podróżującą na zachód ze swoim ojcem i wspólnikiem biznesowym. Ale w salonie jeden z ludzi Fostera spojrzał dwukrotnie na zabandażowane ramię Eliasa. Jeremiah szepnął, zachowuj się naturalnie. Gdy wymykali się tylnymi drzwiami, Jeremiah odegrał tę rolę dobrze. Zbyt dobrze być może. Za każdym razem, gdy Clara wsuwała rękę pod jego ramię, coś w jego piersi się poruszało, co nie ruszało się od lat. Ale pod wszystkimi spokojnymi uśmiechami i cichymi porannymi kawami niebezpieczeństwo wciąż krążyło. Ten rodzaj, który nie puka do drzwi. Ten rodzaj, który jeździ w ciszy i strzela pierwszy. I zanim dyliżans do Kalifornii w ogóle opuścił tę stację, ktoś w Silver Creek miał zginąć. Noc opadła na Silver Creek jak ciężki koc. Deszcz ustał, ale powietrze wciąż niosło to elektryczne napięcie przed czymś, co się złamie. Wewnątrz małego pensjonatu Jeremiah Clay nie mógł spać. Siedział przy oknie, obserwując latarnie migoczące wzdłuż zabłoconej ulicy. Każdy dźwięk wydawał się ostrzeżeniem. Po drugiej stronie korytarza pokój Klary był cichy. Zasnęła po godzinach udawania, że wszystko jest w porządku. Wciąż mógł ją zobaczyć wcześniej, ubraną jako wdowę. Jej ręce drżące lekko podczas nalewania kawy, próbując odegrać rolę, którą życie na nią wymusiło. Elias wrócił przed północą, buty mokre, twarz napięta. Są tutaj, powiedział po prostu. Ludzie Fostera. Dwóch z nich pytających w salonie. Jeremiah skinął głową. Spokój w jego oczach nie był pokojem. Była to cisza człowieka, któremu zabrakło miejsc do ucieczki. Sprawdził swój rewolwer. Ruch powolny, celowy. Jaki jest plan? Elias zapytał. Chronimy ją, powiedział Jeremiah. Bez względu na wszystko. Następne kilka godzin przesunęło się jak sen, którego nie chcesz pamiętać. Kroki na zewnątrz, pukanie, które nigdy nie nadeszło. Potem znowu cisza. Gdy świt w końcu nadszedł, ale gdy dyliżans odjeżdżał, Jeremiah dostrzegł jeźdźca na wzgórzu obserwującego. Walka się nie skończyła, ale dla Klary wolność się zaczęła. Ludzie Fostera pojechali dalej, oszukani ich przebraniem, przynajmniej na razie. Klara stała na werandzie, obserwując pierwszy poranny dyliżans toczący się w stronę Kalifornii. Spojrzała z powrotem na Jeremiaha. Łzy mieszały się z porannym słońcem. Dziękuję, powiedziała. Jeremiah pokręcił głową. Nie dziękuj mi.
Po prostu żyj. To już wystarczająca zapłata. Elias uśmiechnął się cicho za nimi. Myślę, że niektóre długi naprawdę zostają spłacone w końcu. Gdy dyliżans znikał w rosnącym kurzu, Jeremiah poczuł, jak coś się zmienia w nim. Po raz pierwszy od lat ciężar winy zaczął się unosić. Zdał sobie sprawę, że odkupienie nie pochodzi z ukrywania się przed przeszłością. Pochodzi ze stawienia jej czoła i wyboru bycia lepszym niż człowiek, którym byłeś. I może to jest prawdziwa historia tej pustyni, że bez względu na to, jak nisko upadłeś, zawsze jest droga prowadząca z powrotem do osoby, którą powinieneś być. Czasami ta droga jest długa, czasami boli, ale wciąż warto nią iść. Jeremiah stał tam, obserwując, jak kurz opadał tam, gdzie dyliżans zniknął. Słońce powoli wstawało nad Silver Creek, malując wzgórza na blade złoto. Poczuł, jak ciężar lat żalu zaczyna się rozpuszczać, jak poranna mgła. Elias podszedł, kładąc rękę na ramieniu Jeremiaha. Zrobiłeś właściwą rzecz, przyjacielu. Jeremiah spojrzał na horyzont, jego głos niski, ale zdecydowany. Po raz pierwszy od długiego czasu myślę, że tak. Stali tam przez chwilę dwóch mężczyzn, którzy widzieli zbyt wiele, przeżyli zbyt wiele, ale jakoś wciąż znaleźli sposób, by zrobić dobro. Ten rodzaj dobra, który nie wymazuje przeszłości, ale pisze nowy rozdział nad nią. Pani Parker pojawiła się w drzwiach pensjonatu, trzymając tacę z kawą. Będziecie stać tam cały dzień, czy zjecie śniadanie? Zapytała z uśmiechem, który mówił, że wie więcej niż daje do zrozumienia. Jeremiah i Elias wymienili spojrzenia i poszli do środka. Zapach smażonego bekonu i świeżego chleba wypełnił małą jadalnię. Po raz pierwszy od lat Jeremiah poczuł się jak w domu. Nie w miejscu, ale w momencie, w ciszy, która przychodzi po burzy. Elias nalał kawę dla nich obu. Para unosiła się między nimi, jak niewypowiedziane rozmowy. Zastanawiałeś się, co będzie dalej? Zapytał. Jeremiah łyknął, pozwalając ciepłu rozlać się po jego piersi. Myślę, że zostanę tu na jakiś czas. Silver Creek wydaje się dobrym miejscem, by przestać uciekać. Elias powoli skinął głową. Uciekanie staje się męczące po jakimś czasie. Jedli w wygodnej ciszy, tym rodzaju ciszy, która przychodzi tylko między mężczyznami, którzy stawili czoła śmierci razem i wyszli z drugiej strony. Na zewnątrz miasto zaczynało się budzić. Dzieci biegały zakurzoną ulicą. Sklepikarze otwierali swoje drzwi. Życie trwało, jak zawsze trwało.
Ale coś się zmieniło. Nie w mieście, ale w mężczyznach siedzących przy tym stole. Nosili swoje blizny tak długo, że zapomnieli, jak to jest je odłożyć. Ale teraz, tego spokojnego poranka w Silver Creek, w końcu mogli oddychać. Jeremiah pomyślał o Klarze, prawdopodobnie już mile stąd, jadącej w stronę Kalifornii i nowego życia. Miał nadzieję, że znajdzie spokój. Miał nadzieję, że znajdzie więcej niż tylko przetrwanie. Bo w końcu nie chodzi o to, ile razy upadasz. Chodzi o podniesienie się i wybór, by spróbować ponownie. Chodzi o znalezienie tego małego kawałka nieba, gdzie w końcu możesz przestać oglądać się przez ramię. Pani Parker wróciła, by posprzątać ze stołu. Wiecie, panowie, powiedziała swobodnie, zawsze jest praca dla dobrych ludzi w takim mieście jak to. Jeśli jesteście zainteresowani, Jeremia i Elias znowu wymienili spojrzenia. Może nadszedł czas, by przestać być duchami wędrującymi po pustyni. Może nadszedł czas, by znowu stać się ludźmi. Ludźmi z celem, ludźmi z miejscem do pozostania. Elias się uśmiechnął. Myślę, że możemy być zainteresowani, pani Parker. Jeremiah skinął głową, czując coś, czego nie czuł od lat. Nadzieję. Nie naiwną nadzieję młodości, ale zgrubiałą nadzieję człowieka, który przeżył piekło i wciąż wierzy, że niebo gdzieś istnieje. Słońce wznosiło się wyżej, wypełniając pokój złotym światłem. Na zewnątrz świat nadal się obracał, obojętny na małe zwycięstwa i ciche porażki zwykłych ludzi. Ale dla Jeremiaha Claya ten poranek coś znaczył. Znaczył odkupienie. Znaczył, że nawet gdy stracisz wszystko, nawet gdy pochowasz ludzi, których kochasz, nawet gdy staniesz się duchem tego, kim byłeś, wciąż jest szansa. Szansa, by kogoś uratować. Szansa, by zostać uratowanym. Szansa, by w końcu, w końcu znaleźć spokój. I gdy siedział tam, pijąc kawę w małym pensjonacie w Silver Creek, Jeremiah zdał sobie sprawę, że spokój nie był miejscem. Nie był czymś, co znajdujesz na końcu długiej podróży. Był czymś, co budujesz dzień po dniu zgrubiałymi rękami i zmęczonym sercem. Więc powiedz mi, co byś zrobił, gdyby życie dało ci drugą szansę? Czy byś ją wziął? Czy pozwolił jej przeminąć jak kurz na wietrze? Jeśli ta historia poruszyła w tobie coś, poświęć chwilę, by polubić ten film i zapisać się na kanał. Każda historia tutaj niesie trochę dzikiego zachodu i może trochę nas również. Zanim odejdę, chcę poświęcić chwilę, by mówić od serca. Chcę podziękować każdemu z was za wspieranie tego kanału, za oglądanie tych historii i za zostawianie miłych komentarzy. Czytam wiele z nich. Niektórzy z was oglądają późno w nocy i naprawdę to doceniam. Ale proszę, dbajcie o siebie. Te filmy są dla komfortu, do refleksji, Nie po to, by zabierać wam sen. Jeśli jest już późno tam, gdzie jesteś, może nadszedł czas, by zamknąć oczy i odpocząć. Chcę też powiedzieć, że przepraszam, jeśli nie mogę odpowiedzieć wszystkim. Prawda jest taka, że nie jestem już tak młody jak kiedyś. Po długich godzinach edytowania tych filmów często czuję się zmęczony. Dlatego staram się lepiej dbać o swoje zdrowie. A robiąc to, nauczyłem się bardziej troszczyć o was wszystkich. Więc dziękuję naprawdę za bycie częścią tego małego zakątka spokoju, który zbudowaliśmy razem. Dbajcie o siebie, odpoczywajcie i niech jutro przyniesie wam spokojne niebo. Teraz weź filiżankę herbaty, oprzyj się i do następnej podróży przez Dziki Zachód.